Zadanie. W równoległoboku długości boków wynoszą 8 i 5. Może od razu wykonujmy rysunek. Kąt ostry ma miarę 60 stopni. Oblicz długości obu wysokości i obu przekątnych tego równoległoboku. Przekątne narysujemy później, żeby teraz nie zamazywać rysunku. W naszym zadaniu zauważamy taki trójkąt, który ma 60, 90 stopni, więc ten trzeci kąt powstaje nam w wyniku odjęcia od 180, 60 i 90, czyli tutaj mamy 30 stopni. I mamy taki bardzo charakterystyczny trójkąt, którego proporcje boków określają wzory a, 2a, a pierwiastek z 3. Te wzory zaznaczmy na naszym rysunku. Najdłuższy bok przeciwprostokątna naprzeciwko kąta prostego jest równy 2a, więc zapiszmy, to jest 2a. Naprzeciwko 30 stopni mamy bok A. Naprzeciwko 60 stopni, tak jak tutaj pokazuje rysunek, mamy a pierwiastek z 3. Należy dopisać tutaj równe się między wzorem a liczbą. 2a jest równe 5, to a będzie równe 2,5. Zaś a pierwiastek z 3, tutaj w miejsce a wstawiamy tym razem 2,5, otrzymujemy 2,5 pierwiastka z 3. Tutaj też jest równość między tymi wyrażeniami. I już mamy obliczoną pierwszą wysokość naszego równoległoboku. Może napiszę h1 równa się 2,5 pierwiastka z 3. Drugą wysokość w zasadzie możemy obliczyć w ten sam sposób, ponieważ tutaj mamy 60 stopni, więc drugi kąt ostry również ma 60 stopni. Ten kąt ostry będzie miał 30 stopni i naprzeciwko 90 stopni mamy wzór 2a. Tutaj od wierzchołka do spodka wysokości mamy a, a nasza wysokość, czyli bok naprzeciwko kąta 60 stopni, to jest a pierwiastek z 3. Skoro 2a jest równe 8, to samo a będzie równe 4, a ta wysokość będzie równa 4 pierwiastek z 3. Więc zapiszmy pod spodem h2 jest równe 4 pierwiastek z 3. Jest to druga odpowiedź. Tutaj jeszcze chciałbym pobawić się matematyką, zanim obliczę przekątne w tym równoległoboku. Otóż tę drugą wysokość moglibyśmy obliczyć w inny sposób. Za chwilę pokazuję. Tutaj zetrzyjmy te wzory.
Teraz jeszcze na rysunku dopiszmy, to nam się przyda w przyszłości. Skoro cały dolny bok jest równy 8, ten mały kawałek jest równy 2,5, to ten odcinek od wskazanego wierzchołka do spodka wysokości jest równy 5,5, czyli od 8 odejmujemy 2,5. Ścieramy ten rysunek i teraz pokażę, w jaki inny sposób można było obliczyć tę wysokość. Otóż wzór na pole równoległoboku to jest a razy h. Podstawa jest równa 8, wysokość tutaj była obliczona wcześniej 2,5 pierwiastka z 3, co po obliczeniu daje nam 20 pierwiastków z 3. To jest pole obliczone z podstawy 8 i z wysokości 2,5 pierwiastka z 3. Ten wzór wykorzystujemy po obróceniu tego równoległoboku. Teraz podstawa jest równa 5, dlatego pod literką A piszę 5. H jest nieznane, to piszę H, a pole, zauważ, zostało obliczone, to jest 20 pierwiastków z 3. Jeżeli takie równanie podzielę przez 5, otrzymujemy, że H równa się 4 pierwiastek z 3. I również tutaj wysokość H2 została obliczona, tylko że w inny sposób. Ok. Teraz przejdźmy do obliczenia przekątnych w naszym równoległoboku. W naszym rysunku narysujmy szukane przekątne. Na razie może skoncentrujmy się na pierwszej przekątnej d małe, dlatego dużą przekątną na chwilę wytrzyjmy. I teraz jak obliczyć tę przekątną? Myślę, że zauważamy tutaj trójkąt prostokątny i z twierdzenia Pitagorasa możemy obliczyć przekątną d małe. Więc rozpisujemy 2,5 pierwiastka z 3 do kwadratu plus 5,5 do kwadratu równa się d do kwadratu. 2,5 razy 2,5 to 6,25. Kwadrat z pierwiastkiem się redukuje, więc napiszę razy 3 plus tutaj podnosimy do kwadratu 30,25 równa się d kwadrat. Tu jeszcze wymnożymy to wyrażenie 18,75 i resztę przepisujemy. Dodajemy to wyrażenie i otrzymujemy ładną liczbę 49 równa się d kwadrat, więc samo d równa się pierwiastek z 49 Więc krótka przekątna będzie równa 7. Teraz przejdźmy do drugiej przekątnej. Rysujemy długą przekątną. I tutaj, aby ją obliczyć, należy dorysować taki trójkąt prostokątny i następnie skorzystać z twierdzenia Pitagorasa w takim dużym trójkącie prostokątnym. Myślę, że widzisz, że ten kawałek jest równy 2,5. Dlaczego? Ponieważ ten trójkąt zaznaczony na niebiesko jest tak samo równy jak ten trójkąt prostokątny, który wcześniej był rozpatrywany o kątach 30, 60 i 90 stopni. Wysokość równoległoboku była wcześniej obliczana, to jest 2,5 pierwiastka z 3. Więc jedna przyprostokątna w trójkącie prostokątnym jest równa 2,5 pierwiastka z 3, więc możemy od razu przyprostokątną podnieść do kwadratu, plus druga przyprostokątna. Druga przyprostokątna to jest 8 plus 2,5, czyli 10,5 do kwadratu, równa się długa przekątna w naszym równoległoboku, czyli przeciwprostokątna w trójkącie prostokątnym. 2,5 pierwiastek z 3 do kwadratu podnosimy. Tutaj 2,5 do kwadratu to 6,25 razy kwadrat z pierwiastkiem redukujemy. Wychodzi nam trójka plus podnosimy liczbę do kwadratu 110,25 równa się d kwadrat. Tutaj wymnażamy. W poprzednim przykładzie już to było 18,75 plus 110,25 równa się duże d kwadrat. Dodajemy do siebie liczby, otrzymując 129 równa się d kwadrat, więc duża przekątna jest równa pierwiastek ze 129. I to jest już ostatnia wielkość, która była potrzebna do rozwiązania zadania.